Z was jako moich widzów. Ja mam najlepszych widzów. Ja mam najlepszych widzów ever. To tyle wam powiem.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down.
Siemanko, Fresh Coconut. Dzisiaj filmik w 2020 roku o prawie przyciągania. Chciałem dzisiaj wspomnieć o czymś takim, ponieważ coraz bardziej to dostrzegam i czuję, jak ważne to jest, żeby wychodzić z tego, jeżeli chcemy coś osiągać w życiu, to żeby czuć, że to mamy. Także jeżeli ktoś chce mieć pieniądze, to żeby wychodzić z tego dostatku. Jeżeli ktoś chce mieć jakąś relację w życiu, miłość, w kwestii właśnie relacji z partnerem, mieć takiego partnera, to wychodzić z założenia, że ja już jestem pełny. Także to są bardzo ważne założenia i też właśnie wspominam teraz o tym też na moim kursie, który prowadzę w tym Odhacz to, gdzie tam ludzie wykonują właśnie, moje kochane ludzie, te wyzwania. Przykład jest na przykład gorącej kąpieli, tak? Kiedy wchodzimy w ten stan ekspansji, stan, kiedy czujemy, że mamy, że możemy się zrelaksować i emanować super myślami, super emocjami i przyciągać do życia coś takiego, co chcemy. I dodatkowo bardzo ważne jest wchodzić też w te strefy, kiedy działamy, tak? Jest to działanie, działanie, siejemy nasionka, siejemy nasionka myśli, skupiamy się na czymś, inwestujemy w coś energię, trenujemy, ale dajemy sobie czas też odpocząć i emanować tym, że zrobiliśmy kawał dobrej roboty i emanujemy tą energią, tak? Na przykład człowiek zrobił trening na siłowni, przyszedł, zjadł jakieś dobre owoce, wszedł sobie do gorącej kąpieli i relaksuje się, wchodzi w stan relaksu, wykonał pracę, jest relaks, wzrost siły, emanuje tym, że zrobił naprawdę coś dobrego, dodatkowo wie, że zrobił coś dobrego, więc wkłada starania w swój rozwój, podświadomość to wszystko odbiera, to wszystko jest wysyłane, także bardzo ważne jest to, o czym myślimy i co czujemy. Dlatego jeżeli człowiek czuje brak dostatku, szuka co chwilę jakiejś okazji, że muszę zarobić pieniądze, muszę zapłacić to, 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 to i to, wychodzi z założenia, że nie ma. Więc będzie wychodził z zamiaru wewnętrznego, on na siłę będzie próbował coś zrobić, a zamiast zrobić tak, że on czuje już wszystko ok, I wszechświat się do niego dostosowuje, czyli zamiar zewnętrzny. Jeszcze kiedyś o tym powiem, to jest fajnie wspomniane w Transurfingu, takiej książce, polecam mega Transurfing. I chodzi o to, żebyśmy nie my na siłę cały świat zmieniali tak, że ja tu moimi rękami zrobię wszystko i zmienię ten świat, tak hop, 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 tylko wiedzieć, że się jest częścią tego wszystkiego i jest to świat zewnętrzny jest odbiciem mojego świata wewnętrznego, więc jeżeli ja czuję się w środku tak i tak i jestem pewny tego i tego i czuję to w pełni sobą, nie mam tych wątpliwości, do tego jeszcze dochodzi przeprogramowywanie podświadomości, bo często jak człowiek wchodzi w zamyślenie i nie jest świadomy, emanuje z niego cały czas, cały czas podświadomość przyciąga. Non-stop podświadomość przyciąga. Jeżeli jesteśmy świadomi tu i teraz, jesteśmy ponad tym wszystkim. Więc wtedy możemy powiedzieć, że na przykład wchodzimy w stan jakiejś nadświadomości. Jeżeli jesteśmy cały czas tu i teraz, możemy być połączeni non-stop i wtedy możemy być poza programami, które też są w naszej podświadomości. Także to jest bardzo ważne, praktykować obecność tu i teraz. Bardzo przydatna jest medytacja, obserwowanie chwili, skupianie się świadomie na jedzeniu. Wszystko, co robicie, po prostu robić świadomie. I wtedy się jest poza programami. I obserwować to, co przychodzi do głowy i widzieć to wszystko. To jest mega fajna praktyka, także mega to polecam. Ale wracając właśnie do tego poczucia dostatku, dlatego mega spoko jest, jak ktoś pracuje, odkładać sobie na przykład trochę pieniędzy, ileś z każdego dnia, z każdej wypłaty na przykład i zbierać sobie taki swój dostatek. Więc nawet jeżeli przyjdzie jakaś sytuacja, że potrzebujecie nagle mieć pieniądze, kiełkujecie, że ja cały czas odkładam, ja cały czas mam pieniądze, bo cały czas do mnie przychodzi, ja mam tyle pieniędzy, że mogę odłożyć. Więc już się kreuje w podświadomości taka myśl, że ja cały czas mam. I wtedy wchodzimy w ten stan dostatku. Pomimo, że to by była złotówka dziennie na przykład. To jest cały czas ten stan dostatku. Dlatego wtedy emanujecie dostatkiem. To taki prosty przykład. Także mega jest ważne, też pewnie słyszeliście, że bogaci będą mieli więcej, tak, a biedniejsi zubożeją. To chodzi o to, że cały czas przyciągamy. Non stop. W tej chwili ja przyciągam i ja teraz stworzę na przykład dla was filmik, tak? Wychodzę z tego, że ja czuję się super i się tym dzielę, tak? Więc ja tym emanuję teraz cały czas, więc robiąc dla was teraz pracę, ja też robię pracę tak naprawdę dla siebie, bo ja teraz przyciągam. I przyciągam dzięki temu też fajnych ludzi, was. I później tacy ludzie biorą udział w kursie i poznaję tych ludzi. I wy jesteście tak fajni, że to jest... Ja jestem tak zadowolony, że stworzyłem ten kurs i że Madzia mnie natchnęła do tego, bo to był jej pomysł, żeby właśnie Łukasz, a może byś z tego zrobił kurs?
I puch, poszło. I powstało coś takiego super, że to jest niesamowite. Ale jestem tak zadowolony z was jako moich widzów. Ja mam najlepszych widzów, ja mam najlepszych widzów ever. To tyle wam powiem. No. To może tyle o prawie przyciągania na dzisiaj. Bardzo ważna rzecz. Pamiętajcie, o czym myślicie i co czujecie. I świadomie wchodźcie w to, żeby czuć się w dany sposób. Przykład: kąpiel, gorąca kąpiel, fajne zapachy. Poczuć się dobrze, zrobić coś dla siebie dobrego, ale jeszcze fajnie jak zrobicie to po jakiejś waszej pracy. Czyli na przykład, nie wiem, napiszecie jakiś artykuł, jesteście po pracy jakiejś pieniężnej, tak? Zrobiliście jakieś usługi, cokolwiek, zrobiliście, jesteście zadowoleni z tego, wiecie, że dostaniecie za to wynagrodzenie i wchodzicie jeszcze w stan ekspansji, że wiecie, że dostaniecie wynagrodzenie i przyciągacie jeszcze więcej, bo jeszcze dodatkowo wiecie na przykład, że odłożyliście sobie jeszcze trochę pieniędzy, więc już jeszcze macie dostatek i jeszcze więcej przyciągacie. Takie proste przykłady. Albo tak jak ten przykład był z siłownią, tak? Siłownia, trening, na przykład zjeść, poczuć się dobrze, wiedzieć, że zrobiło się dla swojego ciała coś dobrego, wchodzą jeszcze głębsze procesy rozwoju ciała, tak? O to wszystko chodzi. A szczególnie polecam zwracać na to uwagę teraz, bo wchodzimy w coraz wyższe stany, coraz szybciej się, w coraz wyższe stany wibracji na Ziemi, także coraz szybciej się wszystko materializuje, manifestuje, no to w sumie to samo. I trzeba bardzo być, no jakiś ciekawy dźwięk, trzeba być mega świadomym w tych czasach, ponieważ wszystko się mega szybko przyciąga, a jak ktoś jest na surowo na owocach, wibruje coraz wyżej i przyciąga coraz mocniej. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, bądźcie świadomi. Idę się przywitać z Madzią, bo właśnie przyjechała. Piąteczka. Dobra, wracając do filmiku jednak, bo mam jeszcze dla was chwilkę, ponieważ nie witam się z Madzią, bo okazało się, że to nie była Madzia, bo to nie był jednak jej samochód. Dobra, także wracając, chcę wam mega, mega powiedzieć, żebyście byli mega uważni, ponieważ ten rok jest niesamowity, jak każdy, ale w tym aspekcie, że wzrastają wibracje Ziemi i bardzo szybko wszystko się manifestuje i pamiętajcie o tym i zwracajcie na to uwagę. Wiem, że mówię to już któryś raz, ale to jest bardzo ważne, a jeżeli rozwijacie się na swojej drodze, jecie coraz lepiej, wasze wibracje wzrastają, więc wasze myśli nabierają coraz większej mocy. Także to jest mega ważne. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam was sprzed gabinetu tu i teraz. Zapraszam w 2020. Jak ktoś przejeżdża tutaj gdzieś przez Pyrzowice, Mierzęcice, jedzie na lotnisko, bo gdzieś ma wyjechać, zawsze może wstąpić na masaż. Także polecam każdemu nasz gabinet. Czemu tak bardzo polecam? Bo sam jestem jego klientem. Także trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam was w 2020 roku, który jest naprawdę niesamowity, jak dla mnie naprawdę, bo jest dopiero siódmy dzień tego roku, a ja już czuję, jakby nie wiem ile to trwało i działo się już tyle rzeczy niesamowitych, że to szok.
Piąteczka, pozdrawiam Was, do zobaczenia.
Stay high for the most of time. Meet a stranger, jump right in your car. Waking up on your sofa.